Witam Państwa bardzo serdecznie na meczu Galatasaray z Lazio Rzym. W dzisiejszym meczu Galata zmierzy się z Lazio w ramach jednej ósmej. No to można powiedzieć, to nie jest na pewno mecz, który byśmy patrzyli względem Ligi Mistrzów. Zazwyczaj patrzyliśmy na to względem Ligi Europy, ale no w tym roku Lazio świetne występy. Przełożenie ligi, formy z poprzedniego sezonu Ligi Włoskiej na Ligę Mistrzów, a Galata zbudowana maszyna. Także lecimy. Zaczynamy od Mertensa. Zaczyna Mertens, Zaha. Już tak wolno, nie podchodzi, ale tutaj okiwał ładnie Marusicia. Zaha, Romagnoli wybija tą piłkę. Na razie tak spokojnie grają, nie rzucają się na tą piłkę. Torreira, Mertens, Icardi. Icardi. Czyli będzie strzał z ostrego kąta, broni Pavoletti. No na razie są takie powolne bardzo te próby podania. Angelino. Ajajajajaj i wybija piłkę Anderson. Wybija piłkę Anderson. Na razie nie było takiej większej, mocniejszej kontry. Mertens, Casale. Yy, tutaj Immobile, Luis Alberto, Kamada walczyło tą piłkę dla Angelino. Uprzedził Icardi, Cataldi, Icardi kontra Cataldi, Icardi. Strzał taki, ale no poprzeczką. Dobra, zaczyna Provedel. Do Casala. Kamada. Do Felipe Andersona, Demirbay i Gonigo. Gonigo i przyjmuje piłkę Barkoglu. Szybkie podanie do Icardiego i tutaj Icardi próbuje coś zaczelerować, on go kiwał. Naprawdę bardzo dobry występ obrony Lazio. Jak na razie żadnych błędów. Na razie Galata nie może się przebić przez tą żelazną obronę. Próbuje znaleźć jakiś sposób, ale ciężko. Icardi, Zaha. Zaha, który marzy właśnie o występie w Lidze Mistrzów przeciwko... Dlatego przyszedł do Galaty. Ja chciał propozycję z Lazio, niestety ją odrzucił. Cataldi. Demirbay, Kamada. Demirbay. Immobile. Immobile. Ojej, do Muslery. Muslera, który też kiedyś przecież miał przeszłość w Lazio Rzym. Teraz Icardi, doświadczony snajper włoskiej pozycji i koniec pierwszej połowy. zero do zera w, w Stambule. Zaczynamy drugą połowę. Immobile. Demirbay.
Cataldi, Demirbay, dobra. Yy, Icardi, Icardi, Zaha. Ładny przerzut. Pas kolejny, teraz Romagnoli i wychodzi na pozycję, czy będzie strzał? Jest gol Zachy. Gol Zachy. Zaha strzela pierwszego gola w tym meczu. Znowu Galatyk skanduje. Teraz walka między pozostałymi piłkarzykami. Aktürkoğlu, Torreira, Demirbay. sześćdziesiąta minuta, czy coś tu jeszcze się uda? Immobile, ale spalony. sześćdziesiąta druga minuta spotkania. Muslera, Nelson, Torreira, Zaha, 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 Zaha. Trzecie zagranie Marusicia, no tutaj widać, że Zaha odgrał sobie go na cel i tutaj Zaha, czy będzie strzał, ale Provedel, ajajaj. Widzieliśmy pozycję zmiany, schodzi Zaha, za, schodzi Zaha, wchodzi Tete, czyli Brazylijczyk kupiony z Szachtara Doniec, rok temu pożyczony do Leicester. No co to dużo mówić, to Leicester jak spadło, to ma co się dziwić, że nie trafili do ligi pierwszej. Lazio, Demirbay kontra Immobile. Trzecia trzecia minuta, czy coś, coś się w tym meczu jeszcze wydarzy? Jeszcze jest pokazana zmiana Icardi, wchodzi, gdzie schodzi w, w, za niego Bakambu. Doświadczony napastnik z ligi hiszpańskiej, grający też w Chinach, a ostatnio zaliczający średni sezon w Olympiakosie. Lazio, czy strzeli gola, ale jest Muslera na posterunku. osiemdziesiąta czwarta minuta już. Tete. Ale przyjmuje piłkę Lazio. Oni wiedzą, że tu zagrają dobrze, to się powinno być im łatwiej. Yy, tutaj Kamada. I tutaj będzie strzał. Nie, dobra. Teraz może się zapisać ta zmiana. I de facto ostatnie kilka minut tego spotkania to jest zobaczenie tego, co się jeszcze wydarzy. Trzy minuty. Czy będzie jeszcze jeden gol? Bakambu. Bakambu ładnie wygrał tą piłkę, ale to Romagnoli trochę odpuścił Bakambu. Czy będzie gol? No, daje dwa zero Bakambu. Klubowi z Stambułu. To chyba koniec. Tak, kończy się mecz dwa zero. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo.